Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Procedowaliśmy dziś uchwałę o TVP. Z racji na limitowaną ilość miejsc nie zabrałam głosu. Wykorzystuję tę formę, aby zdecydowanym głosem powiedzieć, co jest tak bolesnego w tym, co zrobiliście w TVP. Tak jak PiS, czyli Prawo i Sprawiedliwość, kiedy rządziło, nie miało nic wspólnego z prawem i sprawiedliwością. Tak i TVP nie miało i nie ma nic wspólnego z telewizją publiczną. Wszyscy wiemy, że zarówno za czasów Kurskiego, czy też obecnego prezesa nie dziennikarze, a funkcjonariusze partyjni TV PiS-u, tacy jak pan Kłeczek, Ogórek, Pereira, Holecka czy inni, finansowani z opłat abonentowych lub z budżetu państwa, schlebiali najniższym gustom, kłamali, manipulowali, wykluczali, czerpiąc horrendalne korzyści, kreując alternatywną rzeczywistość. Dziś zabieram głos, aby jednoznacznie potępić to goebbelsowskie narzędzie ośmioletniej pisowskiej propagandy bezprawia. To nie jest telewizja publiczna, a polityczna i czas z tym skończyć. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana posła Stanisława.